Jeśli chciałbyś szybko i tanio kupić coinsy na wszystkie platformy oraz skorzystać z wielu możliwości płatniczych, w tym PaySafeCard, a także otrzymać zniżkę z kodem rabatowym lachu, zapraszam na stronę Solo Gaming, link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Squad Builderze, tym razem zajmiemy się składem Silver Serie A. Tak jak wiecie, poprzednio był skład Silver B P L, ostatnio e, mam taką fazę, że testuję właśnie składy Silver różnych lig. Testuję kilku zawodników na, na różne pozycje, testuję ustawienia, to wszystko odbywa się na live'ach, także tam zapraszam bardzo serdecznie. I potem już te gotowe, finalne składy, którymi mi się gra naprawdę fajnie, z tymi zawodnikami, którymi mi się gra lepiej, e, jeśli chodzi o właśnie o te karty Silver danej ligi, to z nimi właśnie robię skład buildery i trochę chcę wam opowiedzieć też o tym. Od dzisiejszego odcinka też troszkę się zmieni w skład builderach, ponieważ na koniec zobaczycie też najlepsze akcje tego zespołu. To będzie już tradycja, która będzie przy każdym skład builderze, żebyście też mogli zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda w grze. Rozgrywam tymi, tymi zawodnikami tak po pięć sześć spotkań, myślę, że to jest ok, żeby ocenić już skład, trochę więcej o nim powiedzieć. Gram różnie w pierwszej lidze albo w, w pucharach, także to też nie ma, nie ma tak, że gdzieś tam po dziesiątych, po dziewiątych ligach testuję te składy i potem mówię, że są fajne. Także te składy mają naprzeciw, naprzeciwko sobie takich zawodników jak Robben, Ribery, czy, czy Reus, czy składy z Messi nawet się zdarzały, który, na, na, które, na które grałem właśnie tymi moimi silver składami i ja naprawdę nie czuję tego, że ja mam silvery, a oni mają e, gold świecące teamy, także naprawdę to mnie, to mnie zaskakuje i odkrywam piękno grania tymi składami. E, I jakoś tak jakby powróciła mi ochota do grania w, w tą FIFA właśnie, bo bawię się tymi silverami i jest ok. Dobra, bez zbędnego gadania przejdźmy od początku. Zbudujmy cały skład Serie A, jeśli chodzi oczywiście o silvery. Przepraszam, ale nazwiska nie będę próbował czytać, ponieważ połamię sobie język. E, Tata Rusanu, może dobrze przeczytałem, może źle. W każdym razie kupiony za czterysta końców. Do tego wysoki bramkarz, zawodnik Fiorentiny i naprawdę fajnie wyciągał piłeczki, więc jak najbardziej ten bramkarz najlepiej sprawdza się w składzie Silver Serie A. Na lewej stronie genialny Zuniga. Zuniga, który jest prawonożny, osiemdziesiąt siedem pace'a, cztery z gwiazdki skill move. Niesamowity obrońca, kupiony za piętnaście tysięcy i dużo lepiej grało mi się z Zunigą niż Armero bodajże. Chyba tak, chyba Armero jest tym drugim takim obrońcą srebrnym, fajnym z Serie A, dlatego ja wybrałem Zunigę, nie dość, że ma jest prawonożny, co mi bardziej pasuje, to te gwiazdki cztery skill move naprawdę są ok. Na prawej stronie pewnie się domyślacie, w tej Fifie srebrna karta Abate, dziewięćdziesiąt dwa pace'a, high medium, tym się nie przejmujcie, tymi work rate'ami to wszystko można regulować właśnie tutaj w tym miejscu wchodzicie, ustawiacie, żeby zostawali z tyłu, tak ja zawsze robię i tak myślę, że jest najlepiej. Przejdźmy dalej i w środku mamy oczywiście dwóch obrońców środkowych, którymi są tutaj, oj, czekajcie, tylko wybierzmy sobie Silver Ligę Serie A. No i mamy tak, pierwszy z nich to Bamba. Bamba sobie zagra tutaj na prawej stronie obrony środkowej. siedemdziesiąt cztery pace'a, siedemdziesiąt dwa defa i osiemdziesiąt jeden physical. Po prostu bestia, taka bestia, że kogoś dorwie i prze-, no, przepycha wszystkich. siedem i pół tysiąca, super mi się grało tą kartą. I drugi z jego kolegów z obrony to jest Koulibaly. Kurczę, mam problemy z tymi nazwiskami, za co przepraszam, ale też dobry pace, defensywa troszkę słabsza, bo sześćdziesiąt dziewięć, ale zobaczcie na physical, osiemdziesiąt sześć physical. Dwa takie czołgi na obronie, to jest naprawdę fajna sprawa, do tego oni są no wystarczająco szybcy, bo siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć pace'a to jest naprawdę spoko, jeśli chodzi o dwóch, e, def-, dwóch środkowych obrońców. Przejdźmy sobie do no, takiego trochę pseudo-defensywnego pomocnika w tej formacji cztery pięć jeden. Na początku specyficznie trochę tak, może, może nie specyficznie, albo, ale niezbyt chętnie chciałem grać y, tą formacją cztery pięć jeden. Jakoś nie bardzo mi to leżało na początku, ale postanowiłem, że spróbuję i okazało się, że ten skład najlepiej sprawdzał mi się pod formacją cztery pięć jeden. Tu mamy Gonzaleza, który ma siedemdziesiąt siedem pace'a, siedemdziesiąt siedem physical, siedemdziesiąt cztery defa, kupiony za dziewięćset coinsów i naprawdę robi fajną robotę tam z tyłu. I, i to jest ok, że e, takiego, takiego środkowego pomocnika typowego możemy znaleźć w tym składzie Silver Serie A, co mi się naprawdę podoba. E, I póki co tym składem Silver Serie A, Serie A z wszystkich składów Silver grało mi się najlepiej. Przejdźmy na lewą stronę pomocy i tutaj mamy Comana, który ma dziewięćdziesiąt pace'a, zawodnik Juventusu, Francuz oczywiście, jak widać. E, troszkę u niego kuleje to, że ma trzy gwiazdki, a nie cztery, także jeśli wolicie cztero, e, skillowca, to musicie sobie poszukać tam innego, e, zawodnika. E, także możemy tutaj dać chyba, e, czy to nie on był czasem? Nie, ten ma akurat Zapata. Hmm, nie wiem, teraz już nie będę szukał, w każdym razie wy sobie znajdziecie na Futheadzie. Jeśli wam potrzebne są gwiazdki aż cztery, to poszukajcie sobie. Ja używałem Comana i naprawdę fajnie mi się grało jego kartą. Nie, nie potrzeba zawsze, żeby mój skrzydłowy miał te cztery skill move. Wiadomo, też lubię, kiedy ma, ale nie jest to jakoś niezbędne do życia. Coman dziewięćdziesiąt pace'a zdecydowanie czuć i naprawdę fajnie się nim gra, bo jest prawonożny, można, można sobie schodzić do środka, uderzać i to jest super. Tu mamy kolejnego, którym jest Farias na prawej stronie. Farias jest prawonożny, ma cztery skill move i tylko dwie gwiazdki słabszej nogi, ale osiemdziesiąt siedem pace'a i te cztery gwiazdki w połączeniu z takim pace'em naprawdę robią robotę, bo wiadomo, że nie możecie zawsze uderzyć lewą nogą, co by się przydało na prawym skrzydle, ale możecie uderzyć prawą nogą z fałsza, co jest też naprawdę fajne. Do tego bardzo zwinny zawodnik, także Fariasem mi się grało po prostu super, ale i tak to on nie jest najlepszy w tym składzie zawodnik. Zacznijmy może teraz jeszcze od napastnika, którym jest Muriel. Muriela chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, osiemdziesiąt jeden tysięcy zapłaciłem za Muriela, najdroższa chyba karta, e, tak mi się wydaje.
Hmm, czy się mylę? No nie, najdroższa karta, najdroższa karta z tego składu. osiemdziesiąt osiem pace'a, niesamowite longshoty, cztery na cztery gwiazdki, fajne work rate'y, high low i jeszcze do tego prawonożny. Ja nie wiem, jakoś wolę, kiedy napastnik jest prawonożny. E, kupiony za osiemdziesiąt tysięcy ponad, tak jak mówiłem, z Udinese, więc Muriela polecam jak najbardziej. I dwóch środkowych pomocników, zacznijmy od słabszego, czyli od e, Verdiego. Zobaczcie, pięć gwiazdek słabszej nogi, cztery skill move, kupiony za dziewięćset coinsów, tylko osiemdziesiąt siedem pace'a. Niesamowity zawodnik. Lewonożny, ale to u niego właśnie nie ma różnicy, bo lewa czy prawa to jest to samo, więc możecie strzelać i jedną, i drugą. Strzelił dwie bramki, miał dwie asysty. Muriel strzelił cztery bramki w siedmiu spotkaniach, miał trzy asysty. Yy, tutaj jeszcze jak to wygląda u moich skrzydłowych. Trzy bramki Fariasa, zdecydowanie lepszy od yy, Komana i największa gwiazda, najlep-, taki zawodnik, który mi się gra najlepiej, to jest właśnie Dybala. Mówiłem często Dybała, ale to jest Dybala. Cztery skill move, lewa noga, niesamowity piłkarz, po prostu koleś jest genialny. Jak mi się nim gra, to jest po prostu poezja. Kupiony tylko za pięć tysięcy osiemset, także Dybala jest niesamowity, najlepszy zawodnik w tym składzie, także tak się prezentuje całe ustawienie, cała jedenastka. Mam nadzieję, że ktoś sobie zrobi ten składzik i pogra, bo naprawdę bardzo warto zagrać sobie tym składem. Frajda z tego grania jest niesamowita, szczególnie w środku. Verdi i Dybala robią z rzeczy po prostu takie wow. <laughs> I sami zobaczycie może po, po tym wszystkim w tych skrótach najlepszych akcji, tam się znajdzie pewnie Dybala kilka razy. Także to by było na tyle, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, jeśli chcecie więcej, bo już niedługo kolejny Silver skład, który testuję już na live'ach, jest to Silver B B V A. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Trzymajcie się, do usłyszenia kolejnym razem. Na razie i piona.